Dzień dobry. Czas na podsumowanie sezonu w biegach narciarskich sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. W tym sezonie wśród kobiet Puchar Świata wygrała Therese Johaug, a wśród mężczyzn Aleksander Bolszunow. Ale teraz przejdźmy do tego, jak wyglądała rywalizacja Polaków w tym sezonie w biegach narciarskich. W biegach narciarskich występowały nasze, znaczy więcej zawodniczek, ale punktowały dwie nasze zawodniczki. To była Izabela Marcisz, która zajęła w Pucharze Świata sto osiemnaste miejsce i Monika Skinder, która zajęła miejsce sto dwudzieste pierwsze. Ale jeżeli prześledzimy teraz, skupimy się na tym w analizie poszczególnych rezultatów tych zawodniczek i na początek zacznijmy od Moniki Skinder. Monika Skinder w tym sezonie raz punktowała w Pucharze Świata, zajęła miejsce trzydzieste. Jeżeli tak zwrócimy, spojrzymy na to, to w zeszłym sezonie zajął też raz punktowała w Pucharze Świata, wtedy była dwudziesta, dwudziesta w Dreźnie. Ale ten sezon jednak w biegach narciarskich kobiet wyglądał na pierwszy rzut oka może gorzej niż poprzedni. Drugą zawodniczką naszą, która punktowała, to była Izabela Marcisz i zajęła ona raz dwudzieste dziewiąte miejsce. Ale tak naprawdę te sukcesy na Mistrzostwach Świata Juniorów, dwa srebrne medale i jeden brązowy Izabeli Marcisz, jednak pokazują, że ten sezon tak naprawdę był lepszy. On dawał, daje lepszy, jeszcze lepszy prognostyk na to, co może dziać się w biegach narciarskich kobiet w przyszłości niż ten sezon poprzedni, bo tak naprawdę niewiele, niewiele brakowało. Tam błąd, niezamierzony błąd Izabeli Marcisz i nasze zawodniczki także mogłyby zdobyć także medal w sztafecie na Mistrzostwach Świata Juniorów. Niestety nie udało się. Ci, którzy interesują się biegami narciarskimi szczegółowo, to wiedzą, o co chodzi, wiedzą, jaka tam historia miała miejsce. Ciężko nawet do tego wracać, szkoda naszych zawodniczek. Natomiast tak, rezultaty w Pucharze Świata. Dalej nasze zawodniczki punktują. W zeszłym roku Monika Skinder raz punktowała, teraz nasze dwie zawodniczki punktują. Są medale Mistrzostw Świata Juniorów. W zeszłym roku Monika Skinder, w tym roku Izabela Marcisz, ale niestety niepokojące w tym przypadku jest to, że po tym sezonie prawdopodobnie trenerem naszej kadry kobiet przestanie być Aleksander Wierietielny i jego asystentką także, także jego asystentką była Justyna Kowalczyk i Justyna Kowalczyk także opuści sztab trenerski tutaj naszych biegów narciarskich kobiet. Szkoda. Aleksander Wierietielny, bardzo szkoda, jeżeli tak by się stało. Miejmy nadzieję, że jednak jeszcze nasza dwójka trenerów zmieni decyzję, ale gdyby tak się stało, to naprawdę doświadczenie, to co zostało wypracowane przez ostatnie dwa lata przez, przez naszą, nasz duet trenerski Aleksandra Wierietielnego i Justynę Kowalczyk, żeby, żeby, żeby to się nie jakoś nie zmarnowało. Szkoda, szkoda naprawdę. Mam nadzieję, że jeszcze zmienią decyzję. decyzję. Justyna Kowalczyk ma odtąd pełnić funkcję koordynatorki, mentorki. Wydaje mi się, że nie jest to odpowiednie, bo jeżeli następny trener naszej reprezentacji będzie słabszy, będzie słabym trenerem, to i tak rola mentorki czy, czy takiej konsultantki Justyny Kowalczyk nie do końca może pomóc, a jeżeli, jeżeli trener, nowo, nowy trener bądź trenerka to będą, będzie kim, ktoś, kto naprawdę zna się na tej pracy, to wydaje mi się, że to może niestety i tak to, to wtedy będzie zaburzało, wchodziło w kompetencje następnego trenera. Także no ja mam nadzieję, że jednak Aleksander Wierietielny jeszcze ten rok, ten rok, ten, te czy dwa lata jeszcze na funkcji trenera zostanie razem z Justyną Kowalczyk jako, jako asystentką, dlatego że to doświadczenie, te sukcesy, które zostały wypracowane, żeby była kontynuacja tego. Szkoda, szkoda, mam nadzieję, że jednak ta decyzja zostanie zmieniona, a jeżeli nie zostanie zmieniona, to trzymam kciuki, trzymam kciuki za to, żeby jednak być może Justyna Kowalczyk za jakiś czas wróciła jednak do trenowania, bądź nowo wybrany trener, mam nadzieję, trzymam kciuki, żeby kontynuował tą pracę, którą przez ostatnie dwa lata razem tworzyli Aleksander Wierietielny i Justyna Kowalczyk. Także trzymam kciuki, trzymam kciuki za nasze biegi narciarskie kobiet. Wśród mężczyzn, jak to wygląda? Gwiazdą tego sezonu, takim liderem naszej kadry wśród mężczyzn to był Dominik Bury. Dominik Bury, to takie wymienię teraz punktowane jego miejsca w Pucharze Świata. Był dziewiętnasty, dwudziesty czwarty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty ósmy, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty tutaj w całym Tour de Ski. Potem był trzydziesty jeszcze, trzydziesty też w kolejnych zawodach. Dominik Bury. Na razie jeszcze przejdę, przeanalizuję może co, co robili inni, jakie miejsca zajmowali punktowani inni zawodnicy. Kamil Bury, jego brat, dwudziesty siódmy był, dwudziesty siódmy po raz drugi i szesnasty, to było największe, naj, najwyższe miejsce wśród naszych biegaczy narciarskich, to szesnaste miejsce, które Kamil Bury zajął, zajął w Trondheim. Maciej Staręga. Maciej Staręga przez długą część tego sezonu nie punktował, ale ostatecznie dwa razy punktował w Pucharze Świata, był dziewiętnasty i dwudziesty dziewiąty. I co się stało tutaj w biegach narciarskich mężczyzn, polskich biegach narciarskich? Przełomowy sezon Dla naszych biegów narciarskich mężczyzn nowy trener Lukas Bauer, Czech, który tak naprawdę pokazał dzięki jego pracy, tak naprawdę jego praca bardzo szybko przyniosła rezultaty. Pokazało to, że Polacy są w stanie są w stanie punktować na dystansach. I tutaj Dominik Bury kilka razy punktował w Pucharze Świata na dystansach. Także wspaniała sprawa. Już tak naprawdę, robiąc podsumowania poprzednich sezonów, zastanawiałem się, coś jest nie tak. Czy to nasi trenerzy wykonują jakąś złą pracę, czy może, co byłoby bardziej niekorzystne, może nasi zawodnicy, ci, którzy startują, są jacyś mało wytrzymali i nie są w stanie punktować na dystansach. Natomiast teraz jest przełom. Polacy punktują, Dominik Bury punktował na dystansach. To jest wspaniała, naprawdę wspaniała sprawa. Długo niepokoiłem się i, i także jego brat, także taki duet braci Kamil Bury, najwyższe miejsce to, które zajął w, to, które zajął w Trondheim. Długi, przez długą część tego sezonu niepokoiłem się, co jest z Maciejem Staręgą i zacząłem się obawiać, że, że nie zapunktuje w tym sezonie, natomiast ostatecznie zapunktował, także mam nadzieję, że praca, którą wykonuje nasz trener, czeski trener biegów narciarskich mężczyzn Lukas Bauer, że to będzie kontynuowane w następnych latach i zarówno Maciej Staręga w sprintach, Kamil Bury w sprintach i Dominik Bury na dystansach będą punktowali dalej, będą zajmowali jeszcze wyższe pozycje niż zajmują teraz. Ja cały czas też mam nadzieję, że Maciej Staręga także on zacznie punktować na dystansach, będzie stale, w stanie punktować na dystansach. Oczywiście jest to specjalista od sprintów, nie oczekujemy, żeby, żeby zaraz przodował, żeby zaraz był pierwszej dziesiątce, ale żeby punkty zbierał jak najbardziej i mam nadzieję, że jeżeli to jest taki nasz specjalista od sprintów, że także w tym sprincie najczęściej stylem dowolnym, bo najczęściej tam punktuje, że będzie zajmował jeszcze wyższe miejsca. Pamiętamy, że jest w stanie naprawdę Maciej Staręga bywać w pierwszej dziesiątce Pucharu Świata. Takie już występy jego były i trzymam za to kciuki, żeby kiedyś jeszcze ten jego życiowy, jeżeli na przykład może być tak, że, że takich wysokich miejsc on w swojej karierze nie zajmie wysokich zbyt często, to mam nadzieję, że ten jego szczyt jego formy życiowej przypadnie na jakąś ważną, jakieś ważne wydarzenie sportowe, Mistrzostwa Świata bądź Igrzyska Olimpijskie. Trzymam bardzo kciuki za Macieja Staręgę, za Dominika Burego, Kamila Burego, wszystkich naszych biegaczy narciarskich. Bardzo trzymam kciuki także za nasze panie startujące w biegach narciarskich, za rozwój biegów narciarskich, narciarstwa klasycznego w Polsce i mam nadzieję, że, że, że będzie dobrze, że zarówno Lukas Bauer będzie dalej z powodzeniem trenował naszych zawodników, którzy będą zajmowali coraz wyższe miejsca w Pucharze Świata i także mam nadzieję, że Aleksander Wierietielny i Justyna Kowalczyk dalej będą kontynuowali swoją pracę, a jeżeli nie, to życzę wszystkiego najlepszego tym ludziom, którzy dalej, którzy będą kontynuowali ich pracę. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.